Witam serdecznie, jest to moja druga wojna w Sojuszu Cyganie i ostatnia. W środę już wracam oczywiście do Szeptu. I tą wojnę również raczej przegramy. osiemdziesiąt trzy ataki po stronie przeciwnika, osiemdziesiąt dwa ataki po naszej stronie, a przegrywamy o dwieście osiemdziesiąt cztery punkty, czyli no musielibyśmy odrobić jakieś siedem ataków, więc raczej nie do ugrania, szczególnie że wiecie, jak ostatnio mi te wojny idą. Także nie spodziewam się, żebym coś tutaj konkretnego narobił. Ten przeciwnik mi się podoba, jeśli chodzi o zagranie z Kongiem i ten tak samo. Zaraz sobie chyba kogoś tutaj z tej dwójki zaatakuję. U przeciwnika tank czerwony. Mm. Okej, zaraz sobie coś tutaj, albo tego zaatakuję Kongiem, chyba tego. Dobra, przejdźmy do ataku. Okej, mam taki pomysł. E, oczywiście tutaj muszę zamienić oddział, żeby był pod klasę. E, są dwie karty żółte, więc idę trzema fioletowymi jako główny kolor. E, Piechura i Popchita jestem w stanie zabić Kongiem, o ile przeżyję. A, a Ignacio jako tako się za bardzo nie boję. E, Złotkiem jestem w stanie odbić Erlanga. E, dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie kciuki. Dobra, fioletowych nie ma za bardzo. Jest trochę żółtych, jest trochę czerwonych. Więc chyba na razie pójdziemy po... E... Ok, zrobię ten ruch. Hmm. Miałem dwa czerwone i sobie je teraz rozjechałem, ale... Jaką ja tutaj miałem wizję? Miałem wizję iść po złotko, ale nie mam gdzie dostać się do trzeciego żółtego. Ok, jest trzeci żółty. Hmm.
No kurczę, nie wiem, coś, coś nie mam jakiegoś pomysłu, żeby się dostać do tych ani czerwonych. Aha, no nie zdążyłem piechura wymusić. Super. A jejku. Może czerwony wpadnie gdzieś tutaj jeszcze. No, dajcie ten czerwony. Okej, jest czerwony. Hmm, tylko nie wymuszę pophita. Eee, więc chyba muszę zagrać w ten sposób. Coś mi ten ciemnopierz za bardzo nie, nie pobił. Dobra, teraz muszę wymusić pophita i najlepiej piechura też. Ale ta sztuka się nie uda. A jejku, jejku. Szkoda. Szkoda tego ataku. Myślałem, że na leczących tankach jestem w stanie to ugrać. Ale wyszło jak wyszło, atak za zero. Kolejny raz.
Muszę zobaczyć, ile razy w ogóle mój ciemnopierz uderzył, jak odpaliłem trzy karty. Bo wydaje mi się, że niewiele. No dobra, tutaj muszę już uciekać. Okej, spróbuję go po sobie dobić. Eee, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem, co z tego wyjdzie. Dobra, to jest szansa na diament. No i gdzie tu szukać tych niebieskich? Tutaj może przyjść. Tutaj też może przyjść. Okej. No celowanie y, tych moich kart jest rewelacyjne. Pójdę teraz takie kombo, dosyć spore. I mam nadzieję, że mi nie zginie yy, bestia. Hmm. Ojejku. Katorga dzisiaj jest. Znowu.
No i mam czerwony, ale no zginę. Zginę zanim... O, on i tak atakuje już teraz. Także to nic nie da. Nie zdążę się wyleczyć. Masakra. Masakra. Okej, tutaj potrzebuję dziewięć fioletów, żeby się załadować. Biorę Ludwika, żeby przyjął cios od pieprznego płomienia. Mam nadzieję, że zdąży się odpalić, zanim pieprzny mnie wykończy. Nie mam takiej typowej dezaktywacji, ale mam Madame Giri, która swoimi potworkami blokuje prowokacje i statusy, więc wstrząsa i Forsysa byłbym w stanie wyeliminować. No coś jest, ale, ale troszkę nie tak jak powinno być. No ale dobra, spróbujmy tutaj pójść po tą... Okej, przyszedł diament. Odpalę Ludwika w, w dobrym momencie. Wiadomo, byłoby wspaniale Forsysa odpalić i Piechura, póki trwa ta tura, ale to się nie udało. Uderzę już teraz tą Madame. Tu, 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 tu. Ciekawe, czy Relius wskrzesi mojego Ludwika. Niestety tam jest prowokacja, więc ja nie mogę tej Kiamary użyć jeszcze.
Okej. Hmm. A teraz dosyć, dosyć mocno oberwę, naprawdę mocno. Dlatego się muszę wyleczyć. No całkiem niezłe combo, przyznaję. I udało się tutaj akurat wygrać. Myślę, że pomysł na tą walkę był całkiem niezły. Nie mam w tym składzie typowego lekarza, ale mam Lokiego, który mogę kopiować albo Tanga, albo Hathor. E, oczywiście siła uderzenia i czerwonych, i niebieskich jest tak duża, że jestem w stanie ściągnąć, myślę, stronę. E, a przynajmniej tą z Erlangiem. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście Lokiem, jak będę miał taką możliwość, to mogę też kopiować wędrowca, żeby sobie wybuchnęli. Zobaczymy, jak tam ta walka się potoczy. Ok. Jedna z lepszych plansz ostatnich czasów. Mam dziewięć na start. Albo nie, znaczy mam, ale jeszcze jeden ruch będę musiał wykonać. A i niestety Hathor się odpala. Dobra. I ja sobie tego piechura skopiuję. Tak mi się wydaje. A Jezus, co ja zrobiłem? Zapomniałem, że Hathor... Wpierw Timiusa miałem użyć oczywiście, żeby ściągnąć z nich podbicia. Znaczy blokadę podbić, którą Hathor nałożyła. Gdybym to zrobił, to e, zabiłbym już teraz trzy karty po wyrównaniu, ale oczywiście jestem... Za szybko chciałem grać. I teraz się zemści, że to ja oberwę. Wiecie, o co chodzi. E, Hathor nakłada blokadę statusów negatywnych, więc ja nie mogłem, e, kopiując piechura, musiałem najpierw je ściągnąć. Jakbym zagrał najpierw Timiusem, a później dopiero resztą, to bym to ugrał.
Oczywiście Timius nie może wstać, bo by się stała krzywda. Kurczę, nie wiem. Wydaje mi się, że on powinien zginąć od, od rdzenia, ale jeśli nie zginie, to będę miał problem. Ile? siedemdziesiąt dwa życia. Uff, może czerwony tutaj podejdzie. Dobra. Więc w tym przypadku wydaje mi się, że powinienem wygrać tą walkę. On i tak jest naładowany, więc mogę iść w takie combo. Ciekawe, w kogo uderzy Skorpionica. Ale na tym trybie ona nie jest zbyt mocna, bo popatrzcie, ona mnie raz tam potruła i to wszystko. I jest wygrana. Mimo błędu. Okej, jeszcze nie. Mój, mój Timius nie mógł wstać, za to Skorpion będzie wstawał teraz cały czas. Okej, już leży. Okej, tutaj jest taki sposób. Bera ma zablokować pingwina całkowicie. Ryś i Hathor powinni mi dawać mega, mega przeżycie. Oczywiście Hathor musi mieć ten tale, ten, yy, ten oddział. Yy, Sobek ma rodzinę Słońca, ona ma rodzinę Księżyca, więc nie kolidują. Yy, Magni jest klasyczny i Bera jest Valhallą, więc, więc jest spoko. Będzie dostawała bonus pięć procent, wszyscy od Barda. No i co dalej? Dalej myślę, że ja wiem, że, niebie, że niebieskie mają minus do ataku przeciwko yy, Ukonenowi, ale no liczę na to, że no jest wojenne wyrównanie, więc jakby to będzie samo znikało raz po raz. Mam już zaraz Berę, ale jeszcze jej nie odpalam. Dopiero ją odpalę po Ukonenie.
A, pójdę w ten sposób, żeby już Hathor sobie gdzieś tam załadować. Hm. No i miałem z nią czekać, ale chyba muszę już, już ratować mojego Sobka. Będę chciał wybijać od, od lewej strony. Zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Dobra. Jednego się udało. Mam obniżony atak, więc sobie zaczekam tą turę i będę wybijał teraz już e, tą panią zająca. Dobra. Myślę, że ta taktyka była dosyć przyjemna i no i się sprawdziła po prostu. Co tu dużo komentować. <clears throat> Oczywiście jeszcze nie wygrałem, jeszcze się może coś wydarzyć złego, ale myślę, że, że nie. Oczywiście poczekam na usunięcie. W sumie nie miałem negatywnych statusów, bo miałem przecież obronę od Hathor. Teraz tak, wybijmy sobie tutaj. Robię to tak dlatego, że Conan jest z klasy wojownika i nie do końca jestem pewien, czy go zabiję. Dlatego wolałem wybić najpierw tych, których mam sto procent pewności. I przyjemna walka, naprawdę przyjemna walka. Chciałoby się... Może to jest sposób, żeby grać na cztery kolory? Ale wszystko tutaj wydaje mi się, że, że grało ze sobą.
Wiadomo, nie był to jakiś rywal nie wiadomo jakich lotów. Oddziały nie były wybitne i do tego, który to był ten. No nie no, w sumie oddziały nie były najgorsze oprócz tego. Wszystkie karty na przełamaniu, drugim oprócz Heimdalla. Nie no, nie był chyba aż taki zły ten gościu. Wiem, że to jest tryb... Znaczy wiem, że gala, ta gazela się wyklucza z, z Wajszali, ale to jest taki tryb, że e, no mogę raz używać gazeli, a raz Wajszali, więc zaryzykuję takim składem. Chociaż nie wiem, czy na niego nie byłoby fajnie wziąć Kitty i spróbować ją odbić. Eee, tutaj dam ten legendarny, żeby było przeżycie. No i nie wiem. Tak naprawdę musiałbym dostać te dziewięć, dziewięć fioletowych na sam start albo dziewięć zielonych. Ok, zielonych jest aż nadto i to może być mój, mój problem. A, a, a. Wezmę tak na początek. Hmm, bo najlepiej byłoby, wiecie, pograć tak, żeby zniknęła ta, ta prowokacja. Dobra. Chciałbym wybić środek. Nie wiem, czy mi się to uda. Jezus, co ja robię? Czemu nie użyłem najpierw Ewelin? Muszę się obudzić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć mam tylko. Hmm. I co? I przegram to przez to, że nie użyłem Ewelin pierwszej, tak? Ile ty masz życia? dwadzieścia jeden. Ojejku, czy zabije cię jeden klocek żółty? <laughs> Za szesnaście, nie. Nie wierzę w to. Dobrze, dzięki Kitty. Osłonię się teraz przed Skorpionem.
No i dla mnie groźniejszy jest szal tutaj niż, e, niż właśnie skorpionica na tym trybie. Więc będę chciał tutaj gdzieś tą prawą stronę próbować wybijać. Dzięki. No Kitty w sumie już jest w tej walce bezużyteczna, bo ona e, jakby no nie ma już kogo odbijać. Hmm. siedemset dwadzieścia. No nic, no muszę szukać dalej tych zielonych. Dobra. Został sam skorpion, przed którym się oczywiście ochronię. <clears throat> Nie no, świetna plansza, naprawdę bardzo dawno takiej planszy nie miałem. Nie robiłem żadnych trików, także nie było tam czyszczenia danych, ani nic innego. Po prostu w końcu, w końcu gier, gierka oddała te dni posłuchy, miesiące, tygodnie. A może jakieś składy lepiej dobrane, nie mam pojęcia, co na to wpłynęło. Ale jest tu zwycięstwo i gdyby nie to, że nie udało mi się tego gościa pierwszego dobić po sobie, no to byłby naprawdę przyzwoity wynik. I tak jest całkiem nieźle, dwieście osiemdziesiąt dziewięć punktów to ja nie miałem już bardzo dawno temu. Ok, czekamy siedem godzin czterdzieści minut na koniec wojny, a wy trzymajcie kciuki, żeśmy się utrzymali w top dziesięć na evencie.
Nie ma niespodzianki, przegrywamy o niecałe sześćset punktów, pięćset, pięćset czterdzieści w sumie. E, ataki nam zostały trzy, u przeciwnika dwa, także na ataki nie ma co tam zwalać. No i oczywiście jest to czas Alliance Questu, więc też tak na wojnę nie każdy zwraca uwagę. Jeśli chodzi o najlepszej, najlepszych atakujących, to u nas Mazur, potem Adaś, Mariusz i na dziesiątym miejscu ja, a czwarty w sojuszu. Także bardzo mnie cieszy dzisiaj dyspozycja, w końcu udało się zagrać tak, jakbym chciał, to e, chciałbym tak grać co wojnę, ale, ale zobaczymy, co czas pokaże. Jutro po Alliance Questie oczywiście wracam do Szeptu i zgarniam stąd siedem osób, także e, zobaczymy, zobaczymy co tam, kto na nas, kto na, na nas będzie czekał w środę. E, nie wiem w sumie, czy jest sens tam zjeżdżać do samego dołu. Tak jak mówię, tutaj e, od początku była mowa, że na wojnie się nie skupiamy, gramy, by zagrać, a najważniejsze wykręcić e, minimum, które mamy narzucone właśnie na Alliance Questie. <clears throat> I to minimum, które jest narzucone, to jest dwa miliony trzysta trzydzieści pięć tysięcy. Mi się udało już to minimum ogarnąć, także już mam tak naprawdę wolne, aczkolwiek nie wiem, czy jeszcze nie spróbuję wbić się do top sto. A, acz-, tylko że, tylko że no zostało mi czterysta dziewięćdziesiąt diaksów i zero flaszek, więc może być bardzo ciężko. Mm, no to tyle. Dzięki za uwagę, dajcie znać, jak wam poszły wojny. Trzymajcie się, do następnego.